Witajcie na kanale OnlyFacts. Dziś zabieramy Was na Grenlandię, wyspę lodowych tajemnic i arktycznych cudów. Oto pięć zweryfikowanych faktów, które Was zaskoczą, opartych na źródłach jak National Geographic czy Britannica. Zaczynamy od miejsca piątego. Piąty. Grenlandia to raj dla miłośników zorzy polarnej. Powyżej koła podbiegunowego od jesieni do wiosny niebo rozświetlają zielone i fioletowe światła. To jedno z najlepszych miejsc do ich obserwacji. Czwarty. Stolicą jest Nuuk, najmniejsza stolica świata z populacją około dziewiętnastu tysięcy mieszkańców, położona na sześćdziesiątym czwartym stopniu szerokości północnej. Trzeci. Grenlandia ma najniższą gęstość zaludnienia, zaledwie zero przecinek czternaście osoby na kilometr kwadratowy. Mieszka tu tylko pięćdziesiąt sześć tysięcy ludzi. Drugi. Około osiemdziesiąt procent wyspy pokrywa lądolód grenlandzki, grubości nawet trzech kilometrów, z siedmioma procentami światowych zasobów słodkiej wody. Pierwszy. Grenlandia to największa wyspa świata o powierzchni dwóch milionów stu sześćdziesięciu tysięcy kilometrów kwadratowych, większa niż Ameryka Łacińska. To pięć faktów o Grenlandii. Chcecie więcej? Subskrybujcie OnlyFacts, dajcie like, komentarz i do dzwoneczek. Do zobaczenia.